I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. We still at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot still trying to flip it out the stove.
Bla, bla, bla.
Gdzie ja mogę stać, pytanie?
Od razu już patyk widać, nie? W obiektywie.
To może być widać, ale utnę to, jak będzie zbliżenie.
Kamerę?
Zmontuj tak, że będzie z tego widok, jak ja będę ją wyciągał, nie?
A.
Będę tak, ja będę chciał też prosto.
Okej. Dobra. Okej. To zrobimy dzisiaj unboxing gratów, które przyszły do mnie od Garda Equipment, czyli firmy, z którą współpracuję w tym roku, w tym sezonie. Tak się fajnie złożyło. I po kolei te graty to dam gmole. Akurat wyjąłem gmole. Oj, folia się tu dostała pod spód. Wyjąłem gmola na stronę, która jest dostępna tutaj. To od razu przymierzę. O, tak wygląda mniej więcej, jak tu siedzi. To są gmole w wersji krótkiej czy tam mniejszej. Nie są to gmole standardowe, bo nie chciałem takich. Aha, tu są dalsze części. Nie chciałem takich z tego względu, że trochę mi szkoda dokładać masy do motocykla. Jak już muszę, to wolę dołożyć mniej. To jest dolna część gmoli. Chyba to jest na tą stronę. No nie są montowane tutaj do ramy, tylko są montowane do innej części, która pewnie będzie wyjęta zaraz z kartonu. O, tutaj są łączone, więc bardzo fajnie. No i dodatkowo tutaj jeszcze jest jeszcze łącznik przy chłodnicy, który też chroni chłodnicę. No, nie chciałem wysokich, bo to jest duża masa i mi się to nie podoba. Środek ciężkości się zmienia. No to jest stalowe niestety. Musi być stalowe. Jest dość ciężkie. Ale wykonane jest fajnie, ładnie polakierowane, ładnie pogięte, ładnie pospawane. To jest druga strona. O, tak jest góra. Bardzo fajnie. Co tutaj jest? Tu jest fajna rzecz. To jest język To jest język, który jest montowany przy osłonie silnika. Właściwie to jest jej takim punktem wspornym tej płyty. Jest bardzo fajny i nietypowy, bo jest z tworzywa wykonany. Także na pewno się przyda, jak będą jakieś skoki na murki, na skały i tak dalej. Będziemy testować. Tutaj śrubki montażowe, nachlejki. No i teraz gwóźdź programu, płyta pod silnik. Czarna, a nie srebrna. Pozbędę się tego koloru. Znowu z motocykla. Bardzo ciekawe mocowania, bo schowane poza obrys płyty w głębi, więc śruby nie będą narażone na starcie. Tak jak te na przykład są. Jak tu się już przeleci po betonie czy po kamieniu, to potem takiego imbusika ciężko odkręcić. Ale tutaj jest to tak fajnie rozwiązane, że potem w razie czego nie trzeba kombinować z naprawianiem płyty, tylko można wymienić sam ten elemencik. No, więc bardzo fajna. Zważymy sobie to jeszcze. Zważymy też fabryczną. No, a lekka będzie, bo to jest piórko. Jak już pogięta też cała mocno. I zobaczymy, jaka jest różnica w masie. No dobra. To teraz zdejmę fabryczną pokrywę. Sobie zobaczymy, jak tam dalej z tym. Nie ma to jak mieć podnośnik na warsztacie. Czy tam na garażu. Się super komfortowo pracuje. Ale gniazdko na płycie. Ale ona nic nie waży, ta płyta. Jest lekka jak piórko wręcz. No dobra, ale to ja bym musiał ją zważyć w sumie. Trzeba będzie to posprzątać. Jest wszystko zero. Dara. Jest ok. 740 <laughs> gram. No to leciutka. Bo tutaj tak naprawdę w teorii można założyć płytę tylko na te cztery mocowania, tak jak tutaj są. 2, 3, 4 w tych samych miejscach. No i wtedy 2 kg 600 gram. Prawie 2 kg więcej. Niecałe 2 kg więcej. O, teraz no, taka precyzyjna ta waga. A jak dołożymy język? 3,5 kg. Mhm. Dobra, to jak już waga jest załączona, to wrzucimy gmole. To są gmole górne. Górna wersja krótka. 2,2. Aha. 2,2, tylko że jeszcze trzeba do nich łącznik, bo łącznik jest tu za to uszko. O, czy już jest 2,8. I jeszcze dolne, no to jest 4,2. 4,2, a tam ile mówiłem? 3,5 kg? Chyba 3,5. O kurka, tu mamy prawie 7 kg. Okej. Czyli tak, trzeba byłoby zacząć w sumie od języka, bo język jest pod spodem. Ma być tutaj schowany, w tym miejscu. I płyta jest przykręcona tymi dwoma śrubkami. Więc trzeba byłoby... Tak.
Chcesz to nagrać, to już teraz poskręcaj.
No spoko. O. Bo tutaj jest z jednej strony
<laughs>
To mamy tylko lekko przykręcone. Trochę tu bałagan jest, ale... Siu, dobra. Ready. Ale jest pancernik teraz. Siu. No, tu jest chłodnica chroniona w razie czego. Róg chłodnicy, dół chłodnicy. Tutaj te plastiki, w razie czego o, jest odchłodzenia układ. No fajnie to jest wpięte tutaj. Płyta, wszystko w ramę. Takie są fajne, nie widać ich za bardzo nawet, że są, nie?
Dobra, złapię do kamerki.